Witam, mamy pierwszy poranek naszej wspólnej zasiadki, pod, podczas której nagrywamy ten film. Jak widać, słońce dopiero wychodzi. Znajdujemy się nad dużą zaporówką. Bardzo uwielbiam łowić nad takimi właśnie wodami. Jest to dosyć trudna technicznie woda. Co do taktyki, tak na razie na wstępie powiem, że jedną wędkę mam wywiezioną daleko, blisko koryta. Natomiast druga wędka jest blisko brzegu, pod trzcinami. Zobaczymy, co będzie, okaże się lepszego. Wypracowanie ryby z takiej miejscówki jak tutaj, z takiej dużej wody, daje mi więcej satysfakcji, niż bym siedział na takiej zwykłej wodzie karpiowej, gdzie bym złowił kilka lub kilkanaście karpi dziennie. Po prostu no, to jest to, co bardzo lubię. Łowienie na dużych zaporówkach, trudna woda, dużo zaczepów. Zresztą sami zobaczycie podczas tego filmu. To na razie tyle. Czekam, aż się zrobi kawka. Trochę Wam przedstawię, jak wygląda ta woda z drugiej strony.
Może teraz trochę opowiem Wam o tej wodzie. Jest to duża zaporówka, jak widzicie. I tak, pierwszy zestaw wywiozłem dosyć daleko od brzegu, to jest około dwieście metrów. Zaraz obok płynie koryto. No i tam postanowiłem zanęcić tylko grubo, duże kule. No i sam staram się w ogóle właśnie wyłączyć jakieś małą drobnicę. Same kule, grubo, pływam bardzo rzadko, zobaczymy, co to przyniesie. Udało mi się tam właśnie złowić już jedną ładną rybkę. Po dwóch dniach wędka w wodzie była, był piękny odjazd. Na, na taki był pech akurat, że jeszcze to było przed filmem, bo tutaj przyjechałem już od trzy dni wcześniej. Chciałem trochę przygotować to łowisko. Na takich wodach, sami wiecie, no jest trochę trudno. Te, na te ryby trzeba trochę poczekać, więc chciałem sobie trochę wcześniej no, je przygotować. Następna wędka leży blisko brzegu, blisko trzcin. Jest tam dosyć miękkie nawierzchnia, dlatego tam zastosowałem przypon trzysta sześćdziesiąt na pop-upa. No zobaczymy co pod koniec filmu, która taktyka lepiej się sprawdzi, czy tutaj pod brzegiem, czy tam daleko. Zapraszam do filmu. Jest piękna poranna rybka. Branie nastąpiło na przypon trzysta sześćdziesiąt. W późniejszej części filmu bliżej Wam zaprezentuję ten przypon. Wypuszczamy karpika, bierzemy się za wywożenie wędki z powrotem. Działamy dalej. Teraz opowiem trochę o metodzie, jak tutaj nęcę. Więc pierwszą miejscówkę, która się znajduje blisko brzegu, postanowiłem nęcić bardziej tak delikatniej. Kulki o średnicy szesnaście milimetrów i wszystko na słodko. Jak również do tego dosypuję pelet, kukurydzę i orzecha tygrysiego. Postanowiłem tutaj właśnie łowić na drobno. Natomiast dalej sypę same duże kulki, dwadzieścia cztery milimetry, bez peletu, bez niczego, wszystko na grubo. Tam czekam na piękną rybę. No zobaczymy, co się lepiej sprawdzi. No na razie pod brzegiem jest lepiej, ale to z racji tego dla, może, że jest, odbywa się tarło i te karpie idą za tą mikrą blisko brzegu.
Co tam, Bielu, wkręciłeś?
Przyponik, zobacz sobie taki właśnie.
Blowback rig widzę.
Blowback rig, dokładnie.
To jednak odchodzisz z trzysta sześćdziesiąt?
Nie, trzysta sześćdziesiąt mam tutaj pod brzegiem w tych trzcinkach, tak jak widziałeś, jak żeśmy wywozili. Zresztą na noc tak samo postanowiłem tam dalej tak łowić, ale tą miejscówkę na otwartej wodzie, tam widziałeś, tam wypukaliśmy, jest ładnie twardo.
Gruba kula widzę dwieście cztery.
Gruba kula jest, no wiesz, tak, na, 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 na dużego karpiczka. No i myślę, wydaje, że ten przypon tam się sprawdzi idealnie.
Fajnie, bo tu masz sztywny odcinek, widzę.
Dokładnie, wiesz, to też tam trochę tutaj mamy drobnicy, no i wiesz, i może tam być, że jak będzie, no to po prostu taki przypon nie splączą, nie splączą.
Jest trochę drobnicy. Nie splączę ci po prostu.
I tak, tak samo, bardzo uwielbiam, wiesz, tak łowić. Zresztą zobacz.
Widzę, że jak zawsze quick musi być u ciebie.
No quick musi być. Pozycjonuje mi od razu, zobacz. Tak jak ma, ma być przypon.
Mhm.
Tak jak widzisz, karpik podejdzie, zaś się od razu się w dolną wargę pozycjonuje, żeby się haczyk wbił.
Tak, quick zawsze dobrze pomaga, jednak ten haczyk lepiej pracuje w pysku ryby.
Dokładnie.
Zawsze się odwraca w tą dobrą stronę. To co, wieczorem przewozimy?
Wieczorem przewozimy. Mam nadzieję, że dzisiaj złowimy ładną rybkę.
Może się coś uda. Chociaż ja bym się bał takiej dużej przynęty, niby jeszcze jest wiosna, to wiesz.
No wiesz, no na razie złowiliśmy, chociaż
Te karpy biorą delikatnie w sumie.
pierwszej nocy, jeszcze jak ciebie nie było, no złowiłem pięknego karpia czternastkę. Mam nadzieję, że złowimy jeszcze większego tej wyprawy.
Zobaczymy, jak coś złowisz, to ja też muszę chyba przewieźć na grubo.
Zobaczymy. Dokładnie. Ale też masz jeden zestaw na, na trzysta sześćdziesiąt.
Nie, ja wszystko mam na Ronnie Riga, wszystko na pop-upach.
Wszystko. A na Roni Riga masz. Okej.
Zobaczymy. Ale fajnie, że dajesz gruby zestaw, bo zobaczymy, co nam przyniesie taka taktyka.
Każdy zestaw znaczy mamy in, inaczej, tak?
Dokładnie.
Zobaczymy, który się najlepiej sprawdzi. Jak najlepiej na razie w tej chwili trzysta sześćdziesiąt, trzy rybki nam dała, ale to jest dopiero pierwszy dzień, mamy jeszcze przed sobą dwa dni. Na pewno coś jeszcze do ładnego dołowimy. Niedługo zabierzemy się za wywożenie wędek, zaprezentujemy wam właśnie zestaw, jak łowię. Cała moja wędka, z czego się składa. Bierzemy się niedługo do pracy.
Dokładnie. I czekam na branie.
Czekamy na brania.
Mój drugi zestaw postanowiłem wywieźć daleko od brzegu na otwartej wodzie i znalazłem bardzo ciekawą miejscówkę zaraz za korytem. Jest to piękny blat. Głębokość tam jest mniej więcej dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści metra. Z racji tego, że mam akurat zestaw na brzegu, postanowiłem Wam zaprezentować, z czego on się składa. Zaczynając od linki głównej, jest to plecionka Submerge o przekroju zero dwadzieścia milimetra i wytrzymałości zero czterdzieści L B. Następnie mam około trzydzieści metrów strzałówki. Sami wiecie, że plecionka jest bardzo sztywna, więc potrzeba trochę amortyzacji, więc założyłem trzydzieści, około trzydzieści metrów strzałówki o tej samej wytrzymałości czterdzieści L B i przekroju zero pięćdziesiąt siedem milimetra. Następnie mam mniej więcej ponad metr bez, bezrdzeniowego lidera. Dalej jest założony ciężarek dwieście osiemdziesiąt cztery gramy na zestawie drop-off, który podczas brania powinien nam się ładnie wypiąć. A następnie jest mój ulubiony przypon, czyli blowback rig, długi, około czterdzieści centymetrów. No i zobaczymy, no, biorę się za wywózkę. Jesteśmy na miejscówce daleko na otwartej wodzie, tutaj na tym twardym blacie. Tutaj postanowiłem łowić tylko na grubo, same duże kule. Zobaczymy. Nie chcę tutaj właśnie żadnego mieć przyłowu, żadnej drobnicy. Tak jak widzicie, jest długi włos, długi przypon.
Same kulki. Płyniemy do brzegu. Po drodze pokażę Wam właśnie, jakie mam przeszkody. A jest ich bardzo dużo. Sami zobaczycie za momencik. Jesteśmy przy mojej pierwszej prowadnicy, która znajduje się około stu metrów od brzegu, na której zawieszam mój zestaw. Bez niej byłoby tutaj niemożliwe łowić. Sami zobaczcie, co tu jest dookoła, wszędzie zatopione krzaki. Dlatego bardzo mi to ułatwia tutaj łowienie. Jak widzicie, zbliżamy się do drugiej mojej prowadnicy, która znajduje się około pięćdziesięciu metrów od brzegu. Dzięki temu, że ta wędka ma taką możliwość, że mogę ją skrócić do konfiguracji ośmiu stóp, co bardzo ułatwia mi manewrowanie tutaj między tymi wszystkimi zaczepami i bardzo łatwo mogę sobie zaczepić na prowadnicy zestaw. Akurat w tych warunkach wędka bardzo się sp- dobrze sprawdza. Polecam do takiego właśnie trudnego łowienia, jak mam tutaj w tym momencie. Jesteśmy w miejscu, gdzie wytypowałem swoją pierwszą miejscówkę. Jest, znajduje się ona blisko brzegu, jak widzicie dookoła wszędzie trzciny. I tutaj postanowiłem sypać, tak jak mówiłem wcześniej, drobniej. Mniejsze kulki, pelet, kukurydza. W tych trzcinkach tak samo odbywa się tarło, więc mam nadzieję, że te karpie przyjdą do tej ikry. Zresztą z tego miejsca już udało mi się złowić dwa ładne karpie. Kładziemy zestawik. Jeszcze trochę podsypę. Płyniemy do brzegu. Na tej miejscówce bliżej brzegu zastosowałem tylko jedną prowadnicę. Nie mam tutaj aż tyle tych zaczepów nad wodą, więc jedna mi w zupełności wystarczy. Mamy już prawie wieczór. Wędki już wywiezione, płyniemy do brzegu, czekamy na branie.
No, na takich wodach trzeba nieraz poczekać kilka dni, zanim ta ryba nam wejdzie. Pierwsze branie nastąpiło po czterdziestu ośmiu godzinach, jak miałem zestaw w wodzie. Z daleka, tam zaraz właśnie blisko koryta. Piękny odjazd, popłynąłem po rybkę. Rybka mi dała dużo satysfakcji z holu. Po wyciągnięciu jej tutaj, no, okazało się, że jest naprawdę ładna, ładna rybka. Prawdopodobnie pierwszy raz była na haku, bo no, ładnie walczyła. Teraz może trochę powiem o wywózce. Jest to trudna dosyć technicznie miejscówka, dlatego wszystko muszę robić tutaj na wiosłach. Nie mogę tutaj pływać na silniku. Dookoła wszędzie jest pełno zatopionych krzaków, które wyrastają ponad wodę. Tak również mój, moje zestawy muszą pierwsze być około stu metrów nad wodą, do czego stosuję nasze specjalne prowadnice. Na tej dalekiej wywózce około dwieście metrów mam, mam dwie, dwie prowadnice typu Y.
Mamy piękny zachód słońca, jest to już ostatnia nocka naszej zasiadki. Kładziemy właśnie zestaw tutaj na tej odległości dwustu metrów od brzegu. Zaraz tutaj za markerem jest koryto. Płyniemy do brzegu. Liczę, że może tej nocy uda się złowić piękną rybkę. Dopłynęliśmy właśnie do brzegu i zaraz po przypłynięciu do brzegu wracam z powrotem do konfiguracji dziesięciostopowej, co znowu mi bardziej pomaga przy holowaniu tej rybki. Zakładamy na poda.
Jest poranny karpik. Branie nastąpiło o siódmej rano. Skuteczny okazał się przypon trzysta sześćdziesiąt. Mała rybka, ale cieszy. Wiecie, jaka jest sytuacja na świecie. Koronawirus bardzo nam utrudnia karpiowanie, więc również tutaj pamiętamy o dezynfekcji rąk. No jest to bardzo ważne, każdy o tym wie. Mam nadzieję, że to, co zobaczyliście na tym filmie, spodobało Wam się. Zapraszam do takiego łowienia na takich dużych wodach. Jest to bardzo fajne przeżycie. Zostawcie suba na naszym kanale. Pozdrawiam.